Książka Patryka Szulca Mafia po polsku to pierwszy od czasów kultowego alfabetu mafii najpełniejszy, a także najbardziej aktualny leksykon polskich zorganizowanych grup przestępczych, działających od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku do czasów współczesnych. Historia działalności kilkudziesięciu gangów, rejestr dokonanych przestępstw i zbrodni, kartoteka przywódców i członków poszczególnych grup przestępczych, a także kronika walki o wpływy i problemów wymiaru sprawiedliwości w walce z bezwzględnymi kryminalistami. Mafia po polsku już dostępna w sprzedaży. Link w opisie materiału. Zgodnie z wytycznymi YouTube, treści informacyjne i edukacyjne dotyczące przestępczości, które mają na celu zwiększenie świadomości społecznej na temat zjawisk kryminalnych, mogą być publikowane bez ograniczeń wiekowych i są odpowiednie dla reklamodawców. Twórcy tego kanału mają na celu dostarczenie rzetelnych informacji na temat przestępczości, w tym użycia broni, substancji odurzających oraz zjawisk związanych z przemocą. Podczas prezentacji materiałów przestrzegamy zasad etyki i staramy się minimalizować drastyczne opisy, jednocześnie zwracając uwagę na ważne problemy społeczne.
Cześć, z tej strony Patryk Szulc. W tym odcinku na kanale YouTube Podejrzani przyjrzymy się postaci Roberta Pasuta, współtwórcy jednego z najbardziej znanych i kultowych już wręcz kanałów rozrywkowych na polskim YouTubie, Abstrachuje T V. Od pewnego czasu Pasuta prędzej można określić w przestrzeni publicznej mianem patostreamera, bo jego kontrowersyjne zachowanie, między innymi wobec kobiet, w tym nieletnich dziewcząt, zwierząt czy jako kierowcy, budzi na tyle daleko idące wątpliwości, że szereg instytucji zdecydowało się na zawiadomienie prokuratury. Choć Pasut nie usłyszał zarzutów, po konsultacji ze swoją prawniczką przyznał, że może mu grozić w Polsce do pięciu lat pozbawienia wolności. Sam przebywa na Filipinach, skąd wciąż transmituje w internecie kontrowersyjne treści. O upadku Roberta Pasuta w tym materiale na kanale YouTube Podejrzani. Zapraszam.
Zanim zaczniemy, możecie zasubskrybować kanał Podejrzani i kliknąć ikonę dzwonka, aby wesprzeć nasz rozwój i nie przegapić żadnych nowych publikacji. Kanał Abstrachuje T V powstał w październiku dwa tysiące dwunastego roku. Pojawiały się tam odcinki tematyczne będące zbiorem skeczy, zebrane w serię, takie jak Co mówią gimbusy, dresy, studenci i tym podobne. Albo Oczekiwania versus rzeczywistość, pierwsza praca, filmy romantyczne i inne. Główne role w publikacjach na kanale pełnili Rafał Masny, Cezary Jóźwik i bohater naszego dzisiejszego materiału Robert Pasut.
W dwa tysiące szesnastym roku grupa Abstrachuje założyła firmę Abstra Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, dziś Studi Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Z czasem twórcy utworzyli też markę odzieżową Abstrawear. W międzyczasie powstawały kolejne kanały grupy Abstra, takie jak Beksy, również ze skeczami, w których występowały koleżanki twórców kanału Abstrachuje, kanał Masny czy Dla Pieniędzy. Biznes rozwijał się dobrze. W Warszawie otwarto klub Bal, którego współwłaścicielami byli założyciele grupy Abstra, a część udziałów w spółce za kilka milionów złotych wykupili Maciej Wandzel, były już piłkarz Aleksander Wandzel i Bogusław Leśnodorski, były prezes i współwłaściciel Legii Warszawa. W dwa tysiące osiemnastym roku przychody spółki Abstra wynosiły przeszło osiem milionów złotych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z Abstrachuje odszedł jednak Rafał Masny, a dwa lata później Robert Pasut. Dziś na kanale mającym ponad trzy miliony trzysta tysięcy subskrybentów krótkie, kilkuminutowe materiały publikuje sam Cezary Jóźwik. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Pasut zadebiutował na gali freakfightowej Fame M M A trzynaście, wygrywając z Jakubem Japczanem Piotrowiczem. Do października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbył łącznie siedem pojedynków, zwyciężając w czterech, a trzy przegrywając. Już sama obecność Roberta Pasuta w Fame M M A budziła kontrowersje. To jednak dopiero początek, bo z czasem, zamiast youtuberem, coraz częściej zaczęto nazywać go w przestrzeni publicznej patostreamerem. Nic więc dziwnego, że dużo publikuje na platformie Kick, która cechuje się dość luźnymi wytycznymi co do umieszczanych tam treści, a przy okazji pozwala przyjmować donaty, wpłaty finansowe od widzów. Pasut dodatkowo zyskał wątpliwy rozgłos kilkoma swoimi publicznymi wypowiedziami. Stwierdził między innymi, że żona jest do tego, by oddawać się mężowi, za co mąż przynosi pieniądze do domu.
Ale czy uważasz na przykład, że nie ma związków pol- y, monogamicznych, gdzie dziewczyna wykorzystuje faceta?
W jaki sposób?
No bo o co chodzi z tym? To dobra, załóżmy, że jak dziewczyna sypia z chłopem i, ma, i on jej daje za to korzyści, nie? No to, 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 to nie, nie, po, chodzi mi o związki zwykłe, małżeństwo, małżeństwo.
Czyli chodzi ci o tak zwane eskorty, czy jak? A no.
Przecież małżeństwo polega na tym, że kobieta daje dupy facetowi, on przynosi za to pieniądze do domu. Czy ona... Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Niekoniecznie, stary, no.
A jest, on więcej, więcej zarabia od niej. W osiemdziesięciu procentach małżeństw myślę, że tak jest w Polsce, w dziewięćdziesięciu procentach, że facet zarabia więcej, że, czyli ona mu daje dupy, a on przynosi pieniądze do domu. Czy ona jest d***ą?
I teraz ja powiem, ale słuchaj, większość, teraz się czasy też zmieniły, te kobiety pracują, miał, mają wysokie stanowiska, a ty, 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 posłuchaj, no ale no to to jest część małżeństwa, wychowuje ich dziecko, słuchaj.
Hubert, a jak nie pracuje, siedzi, a jak siedzisz z dziećmi? A jak siedzisz z dziećmi? Okej, czy jest d***ą?
No dobra, a jeżeli facet wychowuje dziecko, a kobieta pracuje, no to facet jest d***ą?
Jest, jest, jest? To jest pytanie do, dla, dla tych, którzy mają właśnie, wszędzie widzą d***stwo.
Dobry jesteś, specjalnie poddymiasz <laughs> tych, tych ludzi, wiesz, zaczepiasz.
Nie! Wiesz, ile związków monogamicznych polega na tym, że kobieta ciągnie z faceta pieniądze, daje mu czasem d***y, on się czuje jak książę, ona jak księżniczka, że ma sponsora i wszystko jest super, bo oni są w związku.
No. Ja też znam takie związki, oczywiście, no.
A małżeństwa? Misiu, po co podpisujesz te, ten papierki w małżeństwie? Żeby przy rozwodzie ściągnąć z faceta y, pieniądze.
No i też...
Każda rozwódka to d***a, dawała d***, ma z tego korzyści.
Ale ty masz jakieś, ja nie wiem, jak to jest jakieś... Dziwne myślenie w ogóle, Robert.
Ziom, ja ci tylko daję inną perspektywę na życie. Nie mówię, że ona jest najlepsza, ale mi się wciska, że ta moja jest zła.
No.
No dobrze, no to jak ta moja jest zła, to ja krytykuję te drugie podejście i teraz sobie zważcie to, jak chcecie, no.
Dwudziestopięcioletnia kobieta to stara baba, a seks ze starszymi to nekrofilia.
Nie, no uważam ogólnie, że to jest trochę scam taki te, te przemysłu yy, kondo- producentów kondomów i tak dalej, że wiecie, że o, wszyscy mają choroby weneryczne, o, w ciążę zajdziesz od dotykania i tak dalej. No jest gówno prawda, no po prostu. No nie jest tak, że co trzecia osoba ma chorobę weneryczną, oczywiście.
Hmm?
Tylko ja też, wiesz, się nie spotykam się z jakimiś takimi prze- przejechanymi takimi pontonami zrobionymi, takimi, wiesz, eskortkami, bo to ja nie płacę też za seks i tak dalej. Dopóki tam nie wchodzę w te y, rejony, to jest okej, no.
Hmm?
Właśnie to jest tak, jak tak pukasz taką starą babę dwadzieścia pięć lat, to, to prawdopodobnie coś ma, no bo już ma większy przebieg, to trzeba szukać mniej, no tak do dwudziestego drugiego, do, dwu, do dwudziestego drugiego roku życia jak sypiasz, to jest okej.
Starą babę dwadzieścia pięć lat.
A jak zaczynasz się bawić właśnie w taką nekrofilię i zaczynasz łoić takie rozpadające się baby, no to, to jest większa szansa, że coś złapiesz, no.
A ty ile masz lat, tak swoją drogą?
Ja jestem mężczyzną.
<laughs> Przyznaj się.
Ja nie, ja nie uznaję równości płci, ja jest, nie, jestem z innego pokolenia.
Zaś młodzież zmagająca się z depresją i przyjmująca leki to ćpuni.
Nie, jak tak?
Nie, właśnie to jest życie, właśnie to pokazuje, jaki świat jest.
Nie?
Dla, ja uważam, że uczenie młodych, że świat ma być, że świat jest fajny i przyjemny, to jest kurwa psucie im głowy. Te pierdolenie, potem oni się są smutni i idą do lekarza po jakieś gówniane leki. Przecież te leki to są narkotyki zwykłe. Więc naprawdę, ja mogę się przyznać, że jestem c***em, ale nie rozśmieszajcie mnie, jak wy mówicie, że nie bierzecie, a żrecie antydepresanty czy jakieś takie gówna. Normalnie ćpunami jesteście.
Podczas randki z osiemnastoletnią Białorusinką, nagranie z której też trafiło do sieci, stwierdził, że waży ona więcej niż powinna. Na koniec tego nagrania odwiedził swoją mamę i tu spotkał się ze stanowczą krytyką.
A ile ważysz?
Pięćdziesiąt dwa.
No to trochę więcej niż powinnaś.
Ale ja mam
Bubis?
I pupis. A ile powinnam ważyć?
Ze czterdzieści pięć pewnie?
Ty wiesz, że to są chore kobiety?
P***sz pod górkę, synuś, słuchać się nie da. Wstydzę się za ciebie. Niedługo będą cię palcami wytykać, że jesteś stary z bok. Chłopie, co ty gadasz? Ty się pie... w łeb. Weź się już za porządną robotę.
Pod górkę, synuś, słuchać się nie da, wstydzę się za ciebie, jesteś... I no niedługo będą cię palcami wytykami, że jesteś stary z bok, no. Chłopie, co ty gadasz, ty się pier... w łeb.
Ale wiesz, że to było trollowanie takie.
A tam, ja nie wiem właśnie.
Co, przegiąłem tym razem, mamo?
Nie tylko tym, weź się już za porządną robotę.
W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku głośno było o rzekomym pobiciu starszego obywatela Ukrainy bądź Białorusi, którego miał dopuścić się Pasut, reagując na zaczepki mężczyzny wobec kobiet.
Jeśli ten odcinek Was interesuje, kliknijcie teraz w prawym górnym rogu ekranu, a przeniesiecie się do listy wszystkich odcinków o podobnej tematyce na naszym kanale.
Pod koniec roku, w grudniu, na jednym ze streamów Pasuta pojawiły się dwie dziewczyny. Jak się okazało, jedna z nich miała zaledwie czternaście lat. Zaniepokojeni widzowie wezwali policję. Gdy funkcjonariusze policji przybyli na miejsce, Robert Pasut przekonywał ich, że dziewczyna przedstawiła się jako pełnoletnia, a jej koleżanka pokazała mu nawet swój dowód osobisty. Od momentu, gdy pojawiły się wątpliwości co do wieku dziewczyn, Pasut miał między innymi nie podawać im alkoholu. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku w mediach społecznościowych pojawiło się nagranie, na którym Pasut prowadzi samochód. Pasażerka w pewnym momencie mówi do niego: uważaj, po czym słychać odgłos uderzenia. Pasut jedzie dalej, a jego towarzyszka rzuca: ona się nawet nie rozejrzała. Sam skomentował zdarzenie tak. Dobra tam, jebać, spokojnie. Się nie wchodzi, influencer ma pierwszeństwo na przejściu. Kur... no, potrąciłem ją, ale wstała.
No to jaka jest prawda? Ja ci powiedziałem, ja nie chcę prawdy słuchać, ja chcę tylko słuchać to, co mi sprawi, żeby się będę dobrze czuł.
Uważaj. Ale ja się nawet nie rozejrzała.
No dobra, tam nie.
Ja p***, miałam zawał.
Spokojnie tam. Się wchodzi, poda, influencer ma pierwszeństwo na przejściu. No, potrąciłem ją, ale...
Niewiele później, w marcu, kiedy Pasut wyjechał do Tajlandii, pokazał na transmisji na żywo nieprzytomną kobietę. Stwierdził, że gdy wróci do hotelu, będzie uprawiał z nią seks. Nie wiadomo, czy do tego doszło. Internauci byli oburzeni sytuacją, a sam zainteresowany wyjechał na Filipiny. Po miesiącu, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na jednej z kolejnych transmisji live, właśnie z Filipin, zwracając się wulgarnie do psa, Pasut podał mu kieliszek z mocnym alkoholem. Zwierzak napił się niewielkiej ilości trunku, co mimo wszystko może być zagrożeniem dla jego zdrowia lub życia. Kieliszek z resztą alkoholu Pasut miał potem podać jednej z towarzyszących mu Filipinek.
O zdarzeniu policję zawiadomiła Fundacja Psa Karmela. Pasut tłumaczył się później, że podanie psu kieliszka rzekomo nie było jego pomysłem. Na początku czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku media obiegła informacja, że trzydziestoośmioletni dziś Robert Pasut postanowił właśnie na platformie Kick pochwalić się pocałunkami i lizaniem stóp kilku przebywających u niego Filipinek. W czwartek dziesiątego lipca przyjaciółka Pasuta, Dosia, opublikowała w swoich mediach społecznościowych zdjęcie sprzed budynku Prokuratury Rejonowej Warszawa-Praga Południe. Napisała przy tym, że jest jej bardzo przykro, bo Robert Pasut obraca całą sytuację w żart, przebywając na Filipinach i będąc przekonanym o uniknięciu odpowiedzialności.
Hejka kochani, pewnie widzieliście storkę, którą przed chwilą udostępniłam. Chciałabym tylko powiedzieć, że jest mi bardzo przykro z tego powodu, iż Robert teraz próbuje całą sytuację obrócić w żart. E, Siedzi na Filipinach i myśli, że sprawiedliwość go nie dosięgnie. Jednak ja dzisiaj podjęłam bardzo ważną dla siebie decyzję i poszłam na prokuraturę złożyć oficjalne zeznania, które go obciążają. Nie była to dla mnie łatwa decyzja z racji tego, że przyjaźniliśmy się prawie dwa lata, ale wewnętrznie czułam, że muszę pewien etap w swoim życiu zakończyć i wiem, że zrobiłam dobrze nie tylko dla siebie, ale też dla innych kobiet, które musiały się zmierzyć z podobną sytuacją.
Jak dowiadujemy się z portalu B U P kropka P L, sprawa dotyczy nakłaniania Dosi przez Pasuta do usunięcia ciąży. Dosia uzyskała w sprawie status pokrzywdzonej, choć to nie ona złożyła zawiadomienie do prokuratury. Udała się tam, by uzyskać wgląd do akt sprawy i informacje o zawiadamiającym. Jednym z dowodów rzekomego przestępstwa mają być liczne nagrania, w tym fragmenty internetowych streamów, na których Pasut żartuje z usuwania ciąży.
Masz chusteczki?
Tak. Jedziemy u***ć ciążę, widzowie. Ponieważ okazuje, okaże się, że dziecko jest jak mama.
Robert Pasut po serii internetowych wyczynów wciąż przebywa na Filipinach. Podczas jednej z transmisji przyznał, że kontaktował się z prawniczką, która oceniła jego sytuację jako dość poważną. Za sytuację z podaniem psu alkoholu może mu grozić do pięciu lat bezwzględnego pozbawienia wolności. Do tej pory nikt nie usłyszał jednak zarzutów. Jak komentowała w rozmowie z Onetem prokurator Karolina Staros, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga w Warszawie, do Prokuratury Rejonowej Warszawa-Praga Południe w Warszawie wpłynęło zawiadomienie Fundacji Psa Karmela w sprawie czynu z artykułu trzydziestego piątego ustęp jeden a ustawy o ochronie zwierząt. Postępowanie jest w toku. Nie wydano postanowienia. Wskazana osoba nie jest poszukiwana przez żadną prokuraturę z okręgu Warszawa-Praga. Nie podjęto też decyzji o przedstawieniu komukolwiek zarzutów.
Robert Pasut wciąż przebywa na Filipinach. W trakcie przygotowywania tego odcinka Pasut również nadawał stamtąd na żywo na platformie Kick. Wypowiadał się tam używając wielu wulgarnych słów. Opowiadał o stosunkach seksualnych z Filipinkami, przyjmowaniu narkotyków. Zapowiadał stream z karłami czy ironizował z sytuacji dzieci ginących w Palestynie. Mówił też, że ma pewne obawy w kwestii swojego powrotu do Polski. To już wszystko na dziś. Zostawcie pod tym materiałem łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.